Ok, może przeanalizuję jeszcze, nie wiem, z dwie sytuacje. Mieszam kostkę. Dobra, tworzymy teraz crossa, tak. Dobra. Co widzimy? Na pierwszy rzut oka widzimy tutaj krawędź czerwono-niebieską, widzimy odpowiedni narożnik, krawędź w odpowiednim miejscu, tak, podstawiamy, chowamy, wysuwamy, łączymy, wkładamy. Następnie widzimy parę zielono-pomarańczowy, zielono-pomarańczowy, tak. Tutaj, tak, widzicie? Zielono-pomarańczowy, zielono-pomarańczowy. Więc tak, chowamy, dostawiamy, wkładamy. Mamy zrobioną tą parę, mamy zrobioną tą parę. Teraz widzimy tutaj narożnik pomarańczowo-niebieski, widzimy krawędź, podstawiamy, wkładamy. Ostatni slot, tutaj jest ostatnia para, tak, odciągamy, łączymy, wkładamy. OLL, teraz spójrzcie, permutacja Y. Dobra, jeszcze raz. Dobra, kostka przemieszana. Robimy crossa. Ok. Spójrzcie, tutaj widzimy krawędź, narożnik, wkładam. O. Ok, widzimy tutaj krawędź, narożnik. Znowu można zrobić mirrora, ale mniejsza z tym. Rozdzielamy, wkładamy. Teraz widzimy tutaj algorytm szybki. Ostatnia para, widzimy niepoprawnie zorientowana krawędź w poprawnym miejscu. Chowamy, wysuwamy, łączymy. Dobra, jeszcze raz przemieszam. Robię krzyż. Znowu. Ok. Widzicie tutaj o niebiesko-czerwony, niebiesko-czerwony, od razu dobrze ustawione. Wkładam. Bardzo szybkie, to było szybka para, teraz tutaj znowu w odpowiednim miejscu widzimy krawędź. Ok, teraz tak, spójrzcie, teraz tutaj mamy włożoną parę w miejsce zielono-pomarańczowe. Tutaj mamy w miejsce pomarańczowo-niebieskie, to sugerowałbym zrobienie tego najpierw, to będzie szybsze. Robimy tak, jeden wkładamy, to nam się od razu wysunęło, podstawiamy, odciągamy narożnik, tak, ustawiamy sobie, łączymy. Dobra, zrobię krzyż.
OLL. No i teraz permutacja A. Dobra. Mieszam kostkę. Robimy teraz krzyż. Okej. Tak. Dobra. Tutaj widzimy w błędnym miejscu ta para. Dwa cykle. Podjeżdżamy tutaj. Widzicie? Czy tutaj wkładamy. Dobra. Teraz widzimy tutaj ukrytą krawędź. Tu widzimy narożnik, tak. O, widzicie? Tutaj jest pomarańczowy, tu jest niebieski. Podjeżdżamy sobie, podstawiamy, wkładamy. Teraz tutaj nam się włożyła ta krawędź, tutaj mamy narożnik, łączymy, wkładamy. Teraz tutaj mamy już włożony klocek, tutaj mamy krawędź, wysuwamy, wkładamy. Dobra. Ok, jeszcze raz. Dobra, to co? Robimy crossa. Ok, tak, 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 dobra. Co widzimy na naszej kostce? Widzimy krawędź czerwono-zieloną, widzimy tutaj narożnik, tak, spójrzcie, chowamy, zostawiamy i wkładamy w to miejsce. Ok, włożyliśmy w to miejsce, widzimy teraz tutaj gotowa para się nam utworzyła, tak, podjeżdżamy, wkładamy, mamy te dwa zrobione, mamy tutaj algorytm i mamy tą parę. Sugerowałbym zrobienie tego. Robimy tak, dosuwam, wkładam, no i tutaj nam się zrobił ten drugi taki algorytm. Ok. Robię sobie OLL-a, wyskoczyła permutacja T, bardzo szybka permutacja. Dobra, ok. Jeszcze raz przemieszam. Ok. Robię krzyżyk.
Dobra. Co widzę na kości? Na kości widzę tutaj tak. Widzimy pierwszą parę, widzimy narożnik, tak, pomarańczowo-niebieski, widzimy pomarańczowo-niebieską krawędź, widzicie? Ok, chowamy, dostawiamy, wkładamy. Teraz widzimy tak, tutaj jest odpowiednio włożona krawędź, tutaj jest narożnik, łączymy, wkładamy, mamy te dwie pary zrobione. Teraz mamy tutaj włożoną krawędź, czy narożnik czerwono-niebieski. Tutaj mamy krawędź, ale także możemy zobaczyć, że jak dostawimy to, to jest gotowa para, więc wyciągamy, wkładamy. Ok, i teraz ostatnia sytuacja, widzicie? Tutaj narożnik, tutaj krawędź, chowamy, łączymy, wkładamy. Ok, OLL, teraz będzie permutacja V. Ok. Może jeszcze sobie coś na Guhongu zrobię. Dobra, robimy crossa. Dobra. Ok, teraz widzimy, tutaj utworzyła nam się para. Wyciągamy, wkładamy. Teraz widzimy tutaj narożnik, widzimy tutaj krawędź. Widzicie, wysuwamy, odjeżdżamy, wkładamy. Spójrzcie, widzicie? Mogę to tak włożyć, pokażę wam. O. Wkładamy, utworzyła nam się kolejna para. Widzę, to był bardzo szybki solve, jeżeli bym to na czas robił, bo mamy fajne sytuacje. Teraz spójrzcie, znowu będzie fajna sytuacja, widzicie? Krawędź włożona, łączymy, wkładamy, jeszcze szybki OLL. Spójrzcie, tak. I szybka permutacja znowu. Patrzcie, dostawiam i mam permutację A', widzicie? To był bardzo dobry solve. Okej, dobra, myślę, że przeanalizowałem wystarczająco dużo sytuacji, abyście zrozumieli F2L i nie mieli z nim problemów. Pokazałem, jak zrobić każdą sytuację osobno, jeżeli znajdują się w odpowiednich miejscach, jeżeli znajdują się w innych miejscach. Pokazałem wam przykładowe solwy, pokazałem wam parę szybszych trików. To by było na tyle z mojej strony. To był mój pierwszy filmik na YouTubie o układaniu kostki Rubika, mianowicie o F2L-u, tak. No nie wszystko wyszło może tak idealnie, jak się spodziewałem, no ale żeby to zrobić tak doskonale, to musiałoby mi to trochę czasu zająć. Bym musiał kręcić wszystko po parę razy, a nie mam czasu na takie rzeczy.
Parę razy się zawiesiłem, ale no każdemu tak, każdy czasami ma tak. No dobra. Na razie. Peace.